E, Meksyk, miałem dzisiaj tego. Takie pulpeciki z... Ej, a na ziomek był. Pulpeciki z indyka. Ej, chodź tu! Malutki. Pulpeciki z indyka. Gdzie on jest? Tam. E, pulpeciki z indyka w sosie pomidorowym z kaszą. Nie ten. Nie tego chciałem zabić. <laughs> One shot, one kill. Pozdro, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. No kurwa, mogę lecieć czy nie mogę? Chyba nie mogę lecieć, nie? No co się ze mną dzieje? No dobra, to jest zjebane, nie, zjebane to jest. Nie chcę grać zaraz. To ziomek chyba rzeczy zlogał mnie. Serwer będzie Anarchia F F A? Nie, nie będzie F F A anarchią, nie będzie. Będzie coś ciekawszego, co już na rynku w sumie jest, ale będzie to robione moim zdaniem lepiej, dużo lepiej niż teraz aktualnie na rynku jest. Także będzie coś ciekawego, widzę na pewno serwer, ale kiedy będzie? Myślę, że do kwietnia kolejnego roku się wyrobimy z tym. Tak jakoś... No, się gra się ma, nie? Się gra się ma, jak to mówił Idol. Witam, Tropiku. Okej, okay, wagonik, jakieś Steve'ki, cyk. Aha, bo... Chill, wyjdę, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, ba... Debilu mały, czekajcie. Muszę dać dobrą perłę. O, dałem zajebistą perłę w sumie. O, jest gold perełka. Hejka, hejka, pięknie. Siema, szczur. Chodzi o to, że trąbie padł totem. W tym tygodniu chyba już piąty albo czwarty z rzędu. Także cel jest widzowie wspierać trąbę i kupić mu jakieś może jakiś kurs P V P czy coś, żeby miał więcej temu trąbeczka, nie? Bo to jest przegięcie, że on pada co, codziennie w sumie na serwerze. To jest lekkie przegięcie, nie? Hejka Barteczku, hejka, hejka. Sino Kills Elitron się minął, bracie, także no trochę się minęło, nie? Francesco, no bo nie mam totem, nie? Także nie potrzebuję tego. Ucho! Ucho! Komornik, stary! Stary, topka pierwsza twoja. Jak mija dzionek u mnie? Dobrze, dobrze, stary. Mija w sumie całkiem nudno, ale mija, nie? Ale mija.
Komornik podkreślenie zero, dwadzieścia złotych.
Nie no, w porządku, jest w porządku, stary. No bo zgredek nie potrzebuję. Jakby gra mi się i tak dobrze, stary. Jakby nie muszę jakichś paków dziwnych. Po co mi to, stary, serio? Jakby takie stary git, serio. E, kasztan, łóżko jest pościelone, także jest G. E, liść już dałem tubka na sto tysięcy subików, byłoby zajebiście, serio. E, gdzie będziemy w tropiku? Witam. Nancio widziałem. Jeszcze na gorszego niż był, nie? Także no... Trochę chyba Nancio lipa, nie? Tak kurwa zmieniać koronę na gorszego. Jakby daj mi ją, będzie chłopie zajebiście, serio, jakby. Jedyny na nią zasługuje. <laughs> Dobrze bym ją wykorzystał przynajmniej. <laughs> A nie żeby padać ze streama. <laughs> No, ten tego. Nieważne co, nie, bo ja, ja, bo nie, bo ja jestem w ogóle za bardzo kontrowersyjny. Ja nic nie gadam może, bo ja, ja zazwyczaj w ogóle każdego wyzywam od gorszych. No ale co, no tak, taka prawda, nie, taka prawda, nie. Troszkę realno, troszkę realno, ale dla całego rzecz, no. Tak, i bo jakby bańki buty mam podwójnie, bo jest mi potrzebne. Stary, wiem co robię, serio.
Stary, wiem, co robię na chillku, także no... Chill, serio chill, chłopaki. Witam w Shopiku, witam, witam. Mogę to w ogóle coś tu zrobić, czy nie mogę? Halo, bo chcę baczność. Okej, mogę. Okej, gołcik. Okej, no i zajebiście. Już free trapik. Hej, malutki. Przelew albo blik. Uzależniony od cyfr. Cyk, okej. Założymy kobika. Webik, ej, debilu. Cyk, cyk, webik na górę. Zabieram mu wodę, bardzo ładnie. I on padnie, nie? Padnie? Padł, padł, gołcik. Siema Julson, siema Morgan. Elo Myry Kebab. E, Myry Ermot, stary nie trzeba, stary, serio Ermot nie trzeba dawać mi y, killa za skrzynka. Jak ktoś sobie widzę skrzynka, to... Takie live'y nie u mnie, widzowie. U mnie widzę się bijemy cały czas. Nie ma kurwa live zaspane żadnej stypy. Oj, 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 oj. Nemosik, witam. Ziomek ma na mieczyk, daj go. Malutki Jasiu. Ale ziomek se dał perełkę gołcik, czekajcie, go dogonię, nie? Tam mam go już. Czekajcie, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Mam go. Hejka, Jasio! Witam kolegę. Ej, on mi zabrał wodę, ale śmietnik. Ej, tak się nie robi. Tak się serio nie robi. Czekaj, Jasio. Cyk. On tu, on tu jest. Co on robi? Jasio do dołu idzie. Ale tego jest gołcik. Uuu, umiałem driftem biedę. Umiałem driftem biedę. Okej, jest git, widzę, jak to jest Jasia. Dzięki za dyszkę komornik bardzo. Bak jest pełen, pełen, pełen. Omijam driftem biedę.
Komornik podkreślenie zero.
Okej, Jasio chyba jest w lekkim szoku, mi się wydaje.
dziesięć złotych. Jak zdobędź jeszcze raz trzydzieści dwa K, to mam pierwszą w życiu L K.
Yy. Uuu, bardzo ładnie, bardzo ładnie, stary, bardzo ładnie.
Komornik podkreślenie zero.
Co robi Jasio? Jasio chyba jest w lekkim szoczku, nie? Nie da może Jasio dać, nie może dać dać wody, nic nie może Jasio dać. Jasio się wywalił, gołcik. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Free tools mamy z Jasia, bo elegancko. Dziękuję Jackowi za piątkę. Dzisiaj jadłem stary, yy, coś jadłem w ogóle, czekajcie, coś ja dzisiaj jadłem. Miałem dzisiaj te kanapeczki z rzodkiewką, jajkiem i twarożkiem. Potem miałem taki shake mango elegancki, jeszcze go nawet nie dopiłem, bo był całkiem średni, ale no jem, elegancko powoli. I jeszcze miałem na obiad yy, tego, pulpeciki z indyka w sosie pomidorowym i był gołcik. Donate, czekajcie, bo nie dałem czasu, sorry! Sorry, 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 jest git, już, już zrobiłem, zrobiłem. O, a to tak, mi się podoba. No i jest zajebiście, nie mi to się podoba. Jakby nie narzekam, nie? Oj, co to? Uuu, jest w ogóle Steve'ków. Yo, bracie, chill. Wiesz, że jak mi kompa naprawią, czy ty Anna masz dodania? Wiem, wiem, wiem. Wszystko. O, rumba. No po co ty mnie kurwa hitasz, syn trąby? Coś widać, że kurwa ziomek ma coś po swoim idolu, nie? Że jest zjebany, kurwa. <laughs> Ja pierdzielę, po co, po co? Nie jest moja sprawa, z jak on gra, ale no, kurwa, każdy wie, jak on gra, nie? Także ja tego nie komentuję, bo to jest bez sensu, żebym to komentował, serio. Ja jestem niekontrowersyjny, ja każdego lubię, ja każdego szanuję w tej branży, naprawdę. I mi to lotno, nie? Także no wiecie jak jest, wiecie jak jest. Gra chujowo.
Ja się nie wypowiem, nie. <laughs> Ja się nie wypowiem. Goat? No dokładnie goat, nie? Goat, dokładnie goat. E, dwa ksyl za czterdzieści tysięcy. Do klanu może stary jak chcesz. Czy dużo? Nie wiem czy dużo, ale no tyle, tyle. Czekajcie, dzięki za kolegę bardzo ekskluzji, stary. Ekipa, o, ekipa. Czemu nie działa w ogóle pajączek? Czemu, czemu nie mam speeda do pajączka? Już mam? Już mam, zajebiście. Działa? Działa, super działa. E, Kuba kropka P L, masz całe specyfikacje kompa pod komendą spec na streamku. Także sobie wpisz sobie wykrzyknik spec i wszystko wyskoczy elegancko. Co mam w kompie i czego używam. Elo X W, dzięki za kolegę bardzo, za wspieranie tego bracia. Laga ma ziomek? Nie ma laga. Malutkie dla perełki niezłe, niezłe, niezłe perełki, serio bracia. Dlatego killa już i idź do lobby, dobra? Stary, szybki powrót do lobby. Chodź, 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 chodź. Mam speeda dwa? Mam, okej. No chodź, malutki, chodź, no chodź, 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 no. Cyk. Kurde. Nie, mam go chyba, mam go, mam go, mam go, mam go. Pogromca back. Pogromca wrócił, Trąba wrócił. <laughs> Trąba wrócił. <laughs> Oj, bracie, bracie, bracie. Bracie. Robię pościel check. Sorry, pościel to sama chyba już od miesiąca, nie? Jeszcze nie zmieniałem jej, ale muszę chyba dzisiaj właśnie zmienić tę pościel. Już jest ta pościel za długo, tak szczerze. To jest mega niezdrowe, tak szczerze, jakby takie coś. Co ja praktykuję aktualnie, ale dzisiaj chyba tą pościel sobie zmienię aktualnie. Po streamku, bo już ta pościel jest mega długo, nie zmieniam jej jakby długo. Nie jebie ci? Nie, nie, bo jakby ja śpię tak, że jakby pościel obok mnie, ja śpię bez kołdry, także no, no wiesz jak jest, nie? Bo jest mi tak w pokoju za, za gorąco. No chodź, malutki, no chodź, proszę. Może być w itemach? Ale co dwa aksyl za klan? No może, może być, może być. No malutki, no chodź już proszę, masz cztery serca, ale ci para kurwa pizgnę. Dead, bardzo ładnie. Elegancko, czekajcie tylko se... A gdzie jestem? Gdzie elegancko ksika, tu se chłopaki elegancko wyjdę jak bosik. Tu mu dam lawę, łebika, ziomek jest w ogóle w szoku jakimś ciężkim. Damy się z jeden pysk łebika, tam sobie w ogóle sobie jeszcze łebika, bo czemu nie? Ten ziomek w ogóle zaraz chyba raczej padnie. trzy, dwa, jeden, bungee, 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 bungee. Bungee ma Lambo, Mergani ma kurwa Brabusa, Lambo, Gini ma w ogóle mój Lambo. Czekajcie, chodź tu. Hej malutki, hej. Hej malutka. Czekajcie. Bo tu mi cały czas ziomek spuszcza dripy na pysk. O, jest zajebiście. Hejka! Elo! Pojebało X D? Czemu? <laughs> No tak przecież mówił B D S, no co? Czemu odklejka? O co mu chodzi? O co mu chodzi? Jebać tak Multasa? Jebać Multasa, jebać go, jebać Multasa, jebać go. Jebać go do spodu Multasa. <laughs> To sześć minut i on padł w pierwszym trapie. Także no... Przegięcie, nie? Przegięcie, jakby serio. I to jest jak coś, to jest, to jak tutaj, to jest jak coś, już jego, który tam z rzędu? Chyba, chyba czwarty w tym tygodniu, albo piąty już? Nie mam pojęcia, ale już trochę mu tych trapów popadało generalnie.
Jak się no trąbę z gałcikiem, nie? W takim trapie jak padł. Padł w trapie, gdzie był gravel, miał dziurkę trzy na jeden z bedrocka do dołu i nie mógł wyjść perłą, bo blokował mu cały czas hitbox jakby dripstone, nie? Że ziomek po prostu robi tak dripstone'ami cały czas i po prostu blokował mu jakby dripstone hitbox perły i nie mógł wytkać perły do góry, bo jest głupiutki i trochę spanikował. Także no... No nie, że nie, to by się widać się w ogóle wywalił. Klasyczek? Co klasyczek? O co chodzi? Co klasyczek? Co klasyczek? Dawaj randkę z kolejną maliną. Ona mnie chyba nie chce, mi się wydaje, serio. Jakby ona, ona chyba mnie nie chce, kolejna malina, serio. Ja jestem chyba nie, nie w jej typie, mi się wydaje. Nawet nie próbowałem jakby coś tam kminić z nią, ale no... Nie, ale widzowie, jakby to jest Dexy, nie? Jakby Dexy to jest... Zostawmy to Dexiemu, nie? Ja tam się nie wtrącam. To jest branża Dexiego, nie moja, nie? Kalina Malina. Ja się nie wtrącam. Także no... Wiecie jak jest, nie? Wiecie jak jest, czekajcie. Hejka malutki, daj killa. Za gruby i za biedny. <laughs> Michaster, debilu, debilu. Bez takich, dobra, bez takich. Oho, ej, po czasie, Flowi. Aha, dobra, to jakieś pytanko jest. Ehm, masz w opisie chyba link do Discorda i tam się po topeczkę sobie zgłoś, dobra? Bo już jakby nie jest swój czas, żeby dobrać topeczkę, ci nie było. Także zgłoś się sobie po topeczkę na Discordzie w opisie, dobra? Mm, czekajcie. Krzyżko schowania posuwa się, usuwa się po śmierci. Z tego co wiem, wam jak coś pokażę, a chłopaki outfit, tylko czekajcie chwilkę. To ma, jak ma tropika? Tropic, Tropic, Nether, a na ziomek się tepnął jakiś głupek.
K O V I X pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem.
Okej. To jest Jumbo! Jumbo, ty głuptasku.
pięć złotych.
Weź się Jumbo rozkop.
No dobra, ale nie zapomnij i jebać Trom i Raksena.
<laughs> Co ty robisz, Jumbo? Ej, bez takich, ale spokojnie, nie zapomnę. Serio, chill, nie zapomnę, serio. E, moja mama mówi, że jesteś fajny, no i bardzo spokojnie. Pozdro sobie mama Site, pozdro mamy i tata pewnie. Pozdro, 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 pozdro. Spodnie. Spodnie Nike, bo jestem tylko ambasadorem Nike'a, serio. Jakby ja mam całą szafę Nike'u. Serio. Bluza z House'a, Nike'a też w porządku, i temek, bo mi się podoba. I była mega tania. I tyle, nie? Tyle z outfitu, kurczę, tyle. Dasz coś? Mało mam. Driftem bieda. Wygrałem siedem, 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 portfel pełen, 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 buckets pełen, pełen, pełen. Gdzie jestem w tropiku? A jedna ziomek!
Z domciu.
O kurde. Nie mam miotki, nie mam konielotki, nie mam konielotki, nie mamy konielotki, nie mamy konielotki.
dziesięć złotych. Życzę miłego wieczoru i dziękuję za Ana Seta uśmiechnięta buźka.
Boże, Boże, Boże. O, ma elytrę. Debilu, on ma wykłe elytrę, a my w teraz ziomek ucieknie. No dlaczego ten typ ma wykłe elytrę, no? Jeszcze gdzieś tepnęło. Stario Jumbo za dwie dyszki litra, nie? Elka w topce za dwie dyszki. Stary, dzięki za dwie dyszki bardzo, bracie.
Afrykańskie Jambo.
Czekajcie.
dwadzieścia złotych.
To jest Szmeger?
Jaki bot?
To jest Szmeger. Dzięki za, dzięki za dyszki bardzo, afrykańskie Jumbo, bracie. Elka twoja. Elegancko. Elo Flash, Elo Flash. Nie no, ale no, jakby kiedyś nie ogarniałem tego, wiesz.
Oj, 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 gdzie jestem? To jest Jumbo. Okej. Jumbo, co ty odpieprzasz, stary? Czemu to się w ogóle bije przez ścianę? Ziomek miał elytrę? Nie, nie mam lotki! Jumbo, ty gołcie! Nie mam wieku lotki! Boże, nie! <laughs> Odłożyłem do eku lotkę ten Chesta. I to ty pisał z oczyka, naprawdę. Jumbo, close, close, bo close. Chodzi. No, lekka przeginka, nie? Lekka przeginka, tak szczerze. Elka w topce za dwie dychy, nie? Za dwie dyszki to schodzi w topeczce. I ona za dyszkę. dwieście tysięcy za dwie dyszki. To rozbugowane. I musisz na każdym stoczy po kolei jakby klon puścić, nie? Oho. Mogę screena? No stary, pewnie, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Mm, miałem zawał. No. Nic dziwnego, stary, nie, nic dziwnego. Mm. Po co do mnie te paszyskarek? No bo to na każdego nie. To na każdego z szaciku, bo jest stypka, stypka, stypka jest. Czekajcie, cyk, cyk, elegancko. Na każdego. No Nikulek, pipkowaty. Czemu pipkowaty byłem? O co chodzi, Nikulek? Oj, gdzie jestem? Chyba kurwa nigdzie, nie? Niestety. Czemu się jakaś skaperu, o co chodzi? E, Rakes V, Aster Rondo. Okej. Stary, no mega trap, serio, jakby. Prawie padłem, serio, prawie padłem. T P A do Ryany Dydy. T P A do... E, proszę, nie bij mnie, nie bij mnie, błagam, nie bij mnie, błagam, malutki, proszę, nie bij. Proszę, masz kusika, hopie, nie bij, proszę, nie bij. Aster Rondo, tak, Aster Rondo. Kubek C H dwa stoi zawsze raczej. To jest Jumbo. Oj, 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 hejka, malutki. Trzymaj go, trzymaj go, debilu, Jumbo, Jumbo. Debil, debil, daj mu łeba, daj, daj mu łeba. Aha, to jest jakiś trap? Nie, nie ma trapika. Okej. A malka? Nie ma elki. Ej, to ja go chyba zabiję, ziomeczka. Mam, nie mam wokół dripstone'ów, bym sobie zaraz dripa na pysk. I ziomek raczej padł od granda. Ale nie mam, widzę teraz, kurczę, wokół dripstone'ów. Czekajcie, szybko siłeczka, zabiłeś mnie? No, możliwe bardzo, że się zabiłem, stary. Bardzo możliwe, że się zabiłem. Ej, ale nie, nawet, nawet, nawet nie wiem kiedy, nie? Co to jest jakiś tereny dziwny? Czemu to jest jakiś taki szybki, o co chodzi? Czekajcie, ja go zaraz dogonię. Tylko sobie założę pajączka, daję speeda dwójkę w wodzie i będzie zajebiście. Malutki, dawaj kilo. Czekaj, hitnę cię. Hejka, witam. Ej, ten typ coś bejtuje, ten typ jakoś tak, kurczę, gra jakoś tak mega dziwnie. To będzie jakiś trap zaraz? Czy o co chodzi? Bo nie rozumiem. Oho! Zanim gonię, gonię cały czas. Zanim powiem mamie, to to strach. Ciągle w głowie bije mi bas. O tak, nie raz. Stary, Jan Sunday, ale twoja, bracie, za czterdzieści dwa złote, bracie.
J A N S O N D E J dwadzieścia piętnaście.
Wciąż mega tanio, nie? L K za cztery dyszki to wtedy tak jest cały czas mega tanio, nie?
czterdzieści dwa złote jeden grosz.
Serio.
White Sigma.
Rand, mordeczka, daj to. Daj to, kurcze, itemy. Okej, hitałem go bardzo ładnie. Dzięki sobie bardzo za donate'a. czterdzieści dwa stary. Topka, pierwsza, twoja Jan Sunday. Elegancko. Jaki masz nick? E, podłoga, podłoga, syn. Stary.
Czemu? Bo nie gonię go, wyjebane, nie chcę gonić, tak szczerze. I ja go idę. Czekaj, tu jeszcze na perełkę i go widzę już mamy. Run with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż. To debile, suko, chcesz W T M O? Masz w jedną stronę bilet. Run with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Drugi wąż, twoi ludzie to debile, suko. Chcesz W T M O? Masz w jedną stronę bilet.
C I E K A W S K I G E O R G E dwadzieścia jeden.
Ciekawski George, nie? Ciekawski George!
dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ja pierdzielę!
A M L w takim razie topa.
Ja pierdzielę!
Blok podkreślenie skok, ale zaplak czat raz bliczkiem, a nie zawsze te S M-ski z D jeden ablikiem.
Co się dzieje? Co się dzieje? Ciekawski George dwieście pięćdziesiąt złotych! Co? Co? Okej? Jakby dziękuję bardzo za dwieście tyle złotych? Jakby dziękuję bardzo, mordeczko, tyle pieniędzy, naprawdę? Doceniam to? Boże! Co w tej topce się kurwa dzieje? Czekajcie! Crazy w chuj. Masz farta S? Czemu farta? Czemu? Oj, no ziomek, to chyba to Jumbo, nie? Ej, to ma troba! Run with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I got no choice, moja grupa rośnie w siłę. Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile. W T M O, masz w jedną stronę bilet. Run with my boys, nie zahamuję na chwilę, suko. I got no choice.
Moja grupa rośnie w siłę.
Jeden pies, drugi wąż, twoi ludzie to debile, suko. Chcesz W T M O, masz w jedną stronę bilet.
C I E K A W S K I G E O R G E dwadzieścia jeden.
Ja pierdzielę.
dwieście trzydzieści złotych. A M L, a ty nie miałeś dwóch K?
Eee, dziękuję bardzo za dwieście trzydzieści złotych, George.
Tak myślałem. Telefraud czok powalczymy, bo tu same pizdy i pseudonim czekam as mnie wrzucisz do opisu.
Eee, halo? Małpa Telefraud? Halo? Co się odprawia? Czas skróć, już czas biorę, spokojnie, już, już. Oho, ziomek, jakiś strapik słaby. Czekajcie, dam łeba, łeba tu chcę dać. Mogę dać łeba tu? Mogę, elegancko. Super, to już trapik do wyjścia, elegancko. Czekajcie, damy te... Czekajcie, czekajcie. Damy topeczkę, widzowie, na mniej czasu od razu. Damy, widzę, topkę na cztery minuty. I topka jest George'a, nie? Za tysiąc złotych litra. Ja pierdolę, chore w chuj, nie? Serio. Serio. Adamix to jest bluza stary z House'a. Yy, za niecałe sto coś złotych. Także jest mega tania ta bluza, serio. A gdzie będziemy tak, jak na widzę, będziemy w trapiku? Uwaga, uwaga, uwaga! Okej. O kurde. Co się stało? Gdzie ja jestem? Co to, gdzie ja jestem? O co chodzi? Co się, co się stało? Chyba coś się zbugowało z tym, jak mi się wydaje. Czekajcie, czy nic się nie skopiowało? Chyba nie. Co się w ogóle stało? Brzuszkę, serio, to ja to lubię. E, Kubek Ride with my boys. Tu patroma czy nie? Tu patroma czy nie? Chyba nie tu, chyba nie tu. Czekajcie.
Cyk, elegancko gołcik. E, nie zrobię, nie zrobię, nie zrobię, nie zrobię śmigła. Nie, nie zrobię, nie zrobię Syzy za śmigła złotówki, nie zrobię.
Sywzi. pięć złotych. Za ile złe zrobisz śmigło?
Nie zrobię. Ja, ja, ja nie kefcio, stary, jakby nie, nie, nie tutaj. Jakby nie ten stream dacie serio, jakby nie ten stream dacie serio, czekajcie. Zajebiście. <laughs> Damian nie, Damian nie trzeba, Damian nie chce. E, bobeczek nie mam dziewczyny, nie mam, jestem wolnym chłopakiem, nie mam dziewczyny, nie mam. Witam w trapiku, elo, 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 chłopaki. No całkiem porządny trapik, chłopaki, serio, mucha kropka p l. E, jajo penisek, <laughs> okej, okej, okej. To tu jeszcze jest? To jeszcze, coś co jest? O, slogał, chuj w niego. Jaki już komputer macie na streamku? To jest serio pojebane. Zła kurel, no, zła kurel. Nie będziemy. Ja chcę być w kratce. O kurwa, co? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? O ja pierdolę. Bedrock? Był Bartek? Rabarbar? Był tu skałka? Co to jest? Co to jest? No S M P? <laughs> Oby nie, oby nie, oby nie. Okej. Podpisz się? Dobra, a daj tabliczkę. Daj trzy tabliczkę, daj trzy tabliczkę. Oby nie trapek na, na, na sobie, proszę. S, tu. Tu był. Dobra, no jest, no i co? Siema Kubeksi, elo Kubeksi. Ale fajne, no zajebiste, zajebiste. Że ty pomyśl to w ogóle chciał budować, nie, to jest chore. Czekajcie, ja to chcę, czekajcie, co my tu mamy? To jest chyba jeszcze pusto. Tu nic chyba nie ma. Co to jest? Bardzo ładna baza, okej. Tak nie jest ósmy? Nie, nie, nie. Nie będę kubitów, nie będę kubitów. Tu jest chyba widzę pusto, tu chyba widzę, nic, nic widzę nie ma. Yy, Sigma G tu był, Paweł tu był, Mysiu Pisiu tu był, okej, okej. Topka, wiem, widzę. Chodźcie, blok skok amulet spawna po topeczkę, a topka tam się zrobi po streamku.